Powiem Ci, kiedy na pewno czegoś nie zmanifestujesz, po to, żebyś przestała to robić i żebyś zaczęła już dzisiaj i już teraz smakować swoją manifestację i wykonywać ten proces poprawnie. Jesteś pełnym kreatorem swojej rzeczywistości, a to oznacza, że tak jak mówisz, tak jest. Czyli jeżeli wierzysz, że musisz przejść proces, to musisz przejść proces. Jeżeli wierzysz, że Twoja manifestacja czeka na Ciebie za 5-10 lat, to tak właśnie jest. I istnieje tylko ten obecny moment. A więc, jeżeli jesteś kreatorem i jeżeli tylko ten moment istnieje, to znaczy, że jeżeli czekasz na manifestację, to będziesz zawsze na nią czekać. Jeżeli myślisz, że manifestacja jest poza Tobą, to zawsze będziesz emanować jakiegoś rodzaju brakiem i ten brak będzie musiał być odbijany w lustrze rzeczywistości. Nie ma nic poza Tobą. Kiedy to wiesz i rozumiesz i nie łapiesz się na szybkie, fast foodowe, tiktokowe rozwiązania, że jest jakiś milion, że jest jakiś szejk z Dubaju, że jest jakiś SP, ty leżysz i czujesz brak i czujesz się niekompletna i myślisz, że uda się zmanifestować tego SP. Nie uda się. Przestań już natychmiast. Manifestacja, przebudzenie się do kreatora, zrozumienie, że tylko ten moment istnieje, ta cała podróż SP, ta cała podróż manifestacyjna jest po to, żeby przebudzić cię do faktu, że A. Jesteś kreatorem, B. Tylko ty i teraz istnieje, C. Ty jesteś tym wszystkim. To ty to ucieleśniasz, to ty wchodzisz na częstotliwość tych zdarzeń. Będzie to ciężko zrobić, kiedy będziesz podłączona dzień i noc do TikToka i kiedy będziesz myślała, że jest coś na zewnątrz i kiedy będziesz chciała, pragnęła, goniła, wierzyła w to, że chcesz tych rzeczy, które są Ci sugerowane na tej platformie. To, czego naprawdę chcesz, to, co przyszła tutaj Twoja dusza doświadczyć. Twoja dusza nie przyszła tutaj być w procesie, Twoja dusza nie przyszła uleczać to, czym nie jesteś. Twoja dusza tu przyszła doświadczyć szczególnych, konkretnych zjawisk, doświadczeń, sytuacji, relacji i sensacji, ok? Jak to odkryć? Zobacz, jakie miałaś deficyty w pierwszych 20-30 latach swojego życia, czego Ci najbardziej brakowało. To z tego kontrastu dowiadujesz się, że to potrzebujesz właśnie doświadczyć jako dusza i nie gonisz za tym, tylko sama wykreowujesz tą częstotliwość. Jak wykreować taką smaczną, obfitą, wewnętrzną, z środeczka, z tu i teraz, Twoją indywidualną, nie TikTokową częstotliwość. To, co powiedziałam wcześniej, na pamięć. To jest jedyna prawda, której potrzebujesz się trzymać. I teraz zastanowić się, czego pragniesz.
No najczęściej to są pieniądze, najczęściej to jest ukochany, najczęściej to jest wygląd, aparycja, najczęściej to jest jakaś pozycja. Podejmujesz decyzję, że to już jest, bo to już jest. To istnieje w puli częstotliwości, w puli Twojego wyższego ja. Skoro możesz o tym myśleć, to na pewno to istnieje, to jest, ta informacja jest, ona jest. Ty jej nie przyciągasz, ty jej nie kreujesz, ona jest. I podejmujesz decyzję w każdym tu i teraz, dzisiaj, raz, że to już jest. Trzecim i ostatnim krokiem nie myślisz i nie popadasz w stany ze starej tożsamości. Czyli jak tworzysz związek czuły, taki po prostu, którego nawet nie ma na filmach, to już nie myślisz dzisiaj o tym, co on zrobił i o tym, co on powiedział. A! Właśnie, to jest jedyne, co masz zrobić. Masz zrozumieć, że w Twoim systemie, w Twoim układzie, w Twojej aurze, w Twoim myśleniu, w Twoim umyśle, w Twoim higher and subconscious mind, tam nie może być śmieci, toksyn, głupot. Wyloguj się z tej aplikacji, zakochaj się w swojej wizji, postanów ją po prostu i zacznij żyć. Kochana, Twoje życie, ono jest żywe, ono na Ciebie czeka. Żebyś Ty o siebie zadbała, żebyś Ty świetnie wyglądała, żebyś Ty tańczyła i robiła pilatesy i biegała. Chcesz być żywa, chcesz, żeby ta energia krążyła. To jest tyle. To jest cały przepis. Mam program miesiąca, który cię tak uzbroi, cię tak wyszkoli, cię tak przygotuje. On, ten program, <laughs> doprowadza mnie każdego dnia do głębin takich, tam nie ma końca. Program nazywa się Droga Duszy i pokażę Ci, jak usłyszeć swoją duszę. Jak być obecną, jak zawsze wracać do tej obecności, jak wyciągnąć się z każdego stanu, jak wejść w tryb kreatora i jak pozwolić prowadzić duszy. Nie ego, nie przeszłość, przyszłość, nie stare śmieci do teraz, nie stare śmieci do przyszłości. Przyszłaś tutaj robić, twoja dusza przyszła tutaj robić cudowne rzeczy i one będą naprawdę wykonywane z lekkością, z inspiracją, z cudownym nastrojem. Ale musisz wykonać te rzeczy. I know you can. Do you?